Strzał szesnastkę, ja mam do pana pytanie.
Ja jestem głuchy, to, to musisz tak mówić mi koło ucha. Co, kochanie?
E, więc tak, jesteśmy z redakcji Strzału szesnastkę, ja mam do pana pytanie.
Tak.
Najciekawsza e, historia z Andrzejem Waligórskim.
No najciekawsza historia to, że się w ogóle z nim spotkałem i słuchaj, przez lata ja z nim latałem na takich tak zwanych rajdach pilotów i dziennikarzy. Bo ja po prostu u nich bywałem w domu, ale jak się już zaczęły te rajdy i była okazja nami latać, to to była najszczęśliwsze dni w moim życiu. Bo Andrzeja Waligórskiego, no nawet w jego domu, jak ktoś przychodził, Cybulski czy tam w ogóle inni, no to on tam chwilę pobył i coś i Leśka Waligórska po prostu się zajmowała gośćmi. Natomiast Andrzej specjalnie nie miał dla gości czasu. Siedział na górze i pisał, pisał, w nieskończoność czytał. I z kolei czekał na te dwa tygodnie właśnie tego rajdu pilotów i dziennikarzy. I ja z kolei też na to czekałem, bo ja miałem go dla siebie. No i myśmy się szanowali, bo on, ja, ja z polskiego miałem dwa, ale w każdym razie umiałem latać, więc on, jemu to się bardzo podobało, a on z kolei, z kolei mnie szanował jako pilota, ja jego jako pisarza i dwa tygodnie mieliśmy dla siebie, a ludzie, ludzie mnie bardzo zazdrościli tego wszystkiego. No zdaje się, że cię na długo naplotłem, ale nie wiem, może, może coś ci poprawić, co? <laughs>
Wszystko jest dobrze.
No, proszę.
Dlaczego Andrzej Waligórski nie lubił tak zwanych siurpryz?
Nie lubił siurpryz? Ja myślę, że lubił. Lubił, bo to, to leży w charakterze każdego satyryka. Nagłe jakieś zaskoczenie, nagła niespodzianka. Także nie wiem, być może znacie jakąś anegdotkę o tym, że nie lubił, ale chyba lubił.
Andrzej nie lubił takiego zadęcia tylko, on nie lubił takich oficjalnych, oficjalnych różnych takich uroczystości, właśnie wszystko traktował z przymrużeniem oka i dlatego właśnie takich różnych pomnikowych rzeczy to bardzo nie lubił.
Jakby pan skomentował dzisiejszy występ?
Bardzo nam się podobał to komentarz. Taki tylko może być. Jesteśmy tu już po raz któryś, a nawet dziesiąty i zawsze jesteśmy zachwyceni tymi występami.
A to będzie dla kogo?
Co najbardziej się panu podobało na naszej gali dzisiejszej?
Były ładne wiersze właśnie między nimi o Jagience, tak jak zresztą <laughs> wszyscy to okazali i, i oklaskiwali. My znamy oczywiście mnóstwo wierszy Andrzeja, ale taka inscenizacja połączona właśnie ze śpiewem, z tańcami, to bardzo nam się to podobało.
Dobrze, a pan jak się odniesie do dzisiejszego?
Ja myślę o tym tak, że, że, że jakbym był, chodził do takiej szkoły jak Gimnazjum szesnaste, to bym się, zawsze był drugorocznym, żeby dłużej być w takiej szkole, bo to jest tak fajnie i wesoło i to właśnie takiego dobrego patrona, że to szkoda ukończyć naprawdę w terminie.
Dobrze.
Co by pan zaproponował dziennikarzom strzału szesnastkę?
A u szesnastkę co bym zaproponował?
Znaczy...
Ja wiem, no wiem, że wasza gazeta, ale słuchajcie, przede wszystkim tak.
Rozglądać się. Bo w ogóle satyryk właśnie Andrzej też tego uczył, trzeba mieć dobry zmysł obserwacji. Dlatego rozglądajcie się wokoło i naprawdę znajdziecie dużo śmiesznych rzeczy. Tylko trzeba dokładnie się przyglądać, naprawdę, naprawdę. I, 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 i poszukiwać tych rzeczy wszędzie, w każdym, i w pokoju nauczycielskim, i w czasie przerwy, i na korytarzu, i u koleżanek, i u kolegów, i, i, i to opisywać. Piszcie dużo i starajcie się pisać do rymu. To, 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 to dobrze, dobrze nam, dobrze wam zrobi, naprawdę.
Tak, tak, Jurek dobrze mówi, że dookoła trzeba się rozglądać, a nawet bardziej zwracać uwagę na tyły, także żeby właśnie być wszędzie bacznym.
Tak jak jest Andrzeja, głowę trzeba mieć do tyłu, oczy trzeba mieć na słup.
Tak, tak.
Jeszcze jakieś pytanie? Dobrze. To dziękujemy. Dobrze, dziękujemy.